Ja nazywam się Ewelina Chawłowska i mam przyjemność być kierownikiem studiów podyplomowych dla nauczycieli właśnie z zakresu edukacji zdrowotnej wraz z moimi tutaj znamienitymi kolegami, panem kanclerzem doktorem Rafałem Staszewskim oraz panią doktor Moniką Karasiewicz, których dzisiaj Państwo jeszcze zobaczycie podczas zajęć.
Przede wszystkim w imieniu Jego Magnificencji rektora profesora Zbigniewa Kraśnickiego bardzo serdecznie witam Państwa w murach naszej uczelni. Jest mi niezmiernie miło móc Państwa dzisiaj tutaj gościć. Gratuluję również wyboru studiów podyplomowych kwalifikacyjnych Edukacja Zdrowotna, które wyposażą Państwa w kwalifikacje do prowadzenia właśnie tego nowego przedmiotu Edukacja Zdrowotna. Natomiast chciałam podkreślić, że te studia to coś więcej, ponieważ dzięki tym studiom rozwiną również Państwo kompetencje w zakresie promocji zdrowia. A jak wiadomo, rok bieżący, rok 2025 jest powołany przez Senat rokiem edukacji zdrowotnej.
Bardzo się cieszę, że będziemy mogli się z Państwem spotykać przy tak wielkim wyzwaniu, jakim jest rozwój edukacji zdrowotnej w naszym kraju. Ta edukacja zdrowotna na bazę szkół osiadła przynosi efekty. Wydaje mi się, że jest to jedna z najcenniejszych form dbania o zdrowie naszego społeczeństwa. Ogromnie trudne zadanie trafić do młodych.
Receptę dam na zdrowe, dłuższe życie, bo co robić należy, żeby dłużej żyć, zdrowo jeść, zdrowo pić, ale w ilości płyny mam na myśli przyjmowane, a nie zdrowo pić, ale w zdrowym ruchu być, masę ciała, ciśnienie pod kontrolą mieć. Ja jestem diabetologiem, więc jeszcze eksponuję dobre cukry chcieć, o sen dobry dbać i stresowi się nie dać, papierosów unikać. Życzę, żeby ten czas, który jest przed Państwem, był niezwykle owocny. Dziękuję bardzo.
Byłem głęboko przekonany i do dzisiaj jestem, że edukacja zdrowotna powinna być odrębnym przedmiotem, natomiast nigdy nie udało się przez te 35 lat tego zrobić. I mam wrażenie, że dzisiejsza ta podstawa w tym wydaniu, w jakim została opublikowana, jest naprawdę bardzo dobrym i merytorycznie słusznym i właściwym programem. Będziemy mogli być świadkami naprawdę pozytywnych owoców systematycznego wprowadzenia edukacji zdrowotnej w szkołach. Także myślę, że to jest historyczna chwila.
Ja tylko powiem, że to będzie naprawdę pasjonująca przygoda, choć jesteśmy otwarci na wszelkie słowa krytyki, uwagi, naprawdę nie bójmy się rozmawiać, bo to też jest pierwsza Edycja. Nie jesteśmy doktrynalni, bo to, co jest najgorsze w edukacji zdrowotnej, to bycie doktrynalnym. Nic to nam nie zmieni. Wszyscy pamiętamy słynne rozporządzenie drożdżówkowe, jak ono się skończyło. Tak nie chcemy na tych zajęciach uczyć.
No i myślę, że zadanie przed nami takie, aby te zajęcia w Państwa szkołach przede wszystkim przełożyły się na hiperpopularność edukacji zdrowotnej, żeby dzieci, uczniowie, rodzice byli faktycznie zaangażowani.
Wierzę, że studia podyplomowe pomogą podnieść kwalifikacje i pozwolą merytorycznie przygotować nauczycieli do nauczania nowego przedmiotu.